Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj piątek, dalej trwa świetlisty tydzień, a jak piątek, dzisiaj Wenus, więc tak w sferze miłości tutaj też poprosimy może Hamuela o wsparcie w tym temacie i wybieramy jeden, dwa. Dla jedynek rozmowy od serca. Dobrze. No i co to za przesłanie? O co tu chodzi? Chodzi, tu jest zachęta do tego, żeby się komunikować, żeby rozmawiać, żeby mówić o tym, co nas boli, co nam nie pasuje, jakie mamy emocje, dlaczego je mamy. Może jesteśmy w błędzie, ale trzeba wytłumaczyć, bo nieraz żyjemy ze sobą, nie umiemy się komunikować, nie umiemy rozmawiać o różnych tematach. Druga osoba nawet nie wie nieraz, że dane czynności to jest język miłości. Dużo jest nieporozumień, więc tutaj jest zachęta do tego, żeby nie maskować tej swojej miłości, emocji, uczuć, żeby mówić, żeby mieć na przykład szansę naprawiać sytuację, żeby się właśnie zrozumieć w różnych kwestiach. Czasami przegadać trzeba wiele godzin. Być może tutaj zainicjować nawet niewygodną jakąś dyskusję, tak? I nawet tutaj zaryzykować ciężkie tematy, ale takie oczyszczające, takie tłumaczące pewne rzeczy. Być może tutaj jest też temat, by poprosić o pomoc kogoś, kto na przykład nie jest zainteresowany i jest na przykład taki obligatoryjny w tych tematach i wziąć na przykład, poprosić o mediatora, wziąć, poprosić terapeutę par, rodzin, żeby pomógł zobaczyć jakieś istotne sprawy, pomógł w tej komunikacji, umiał wskazać pewne źródła różnych sytuacji trudnych, które wynikają. My czasami nie widzimy, to jest taki ogrom emocji, czasami w związkach, w relacjach i nasze patrzenie takie bardzo przez nasz osobisty pryzmat, przez nasze osobiste doświadczenia, deficyty wewnętrzne. Och, tam też to są indywidualne, słuchajcie, sprawy w parach, w związkach, w tych przestrzeniach i rodzinnych i w ogóle. Bo to nie tylko też o parach, tu, tutaj może rozmawiać rodzic z dzieckiem, dziecko z rodzicem, przyjaciele, to mogą rozmawiać też współpracownicy, No na różnym poziomie tutaj są rozmowy, tak? Żeby, żeby po prostu pewne rzeczy y, potłumaczyć. Faktycznie co się dzieje, czy, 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 czy my widzimy dobrze, czy czujemy dobrze, a często jesteśmy w błędzie. Ojej, bardzo często, słuchajcie, że nam się coś wydaje, to, że my myślimy, że no to są pułapki. Więc tutaj jest zachęta do rozmowy, tak? Więc może tu jakaś pomoc też grup wsparcia. Naprawdę tu jest wiele w tej chwili przestrzeni, w którym można sięgnąć po pomoc. Można nauczyć się tej komunikacji, można zrozumienia. Warto rozmawiać. Warto. To też przyniesie rozwój. To, to mówię, wskaże jakieś rozwiązania, których się nie widziało wcześniej. Bardzo dużo korzyści z tego. Bardzo. Tak? No dobrze. To też, też ważne jest, żeby nie dusić sobie też różnych rzeczy, albo nie, nie myśleć, że ktoś się tam powiedzmy domyśli, albo że powinien postąpić tak czy inaczej. Z jakiej racji w zasadzie? Nie wiem, bo co? Bo my tak powiedzieliśmy? Wiecie, to jest... Są różne przypadki. Niemniej jednak szeroki, głęboki temat, ale zachęta do rozmowy. Od serca. Dobrze. Dwójeczki. Oj, ale tematycznie mamy dzisiaj yy, wyrażaj swoją miłość. Więc tu jakby bardzo, bardzo podobnie. Znowu komunikacja, yy, znowu ważne właśnie jakiś język miłości, o to, co nam w tym wszystkim chodzi, czego oczekujemy, z czym się bo może mylimy, albo i nawet na pewno. I tutaj też jest takie yy, zachęta do podjęcia inicjatywy w ogóle w życiu uczuciowym. I może e, też e, wypowiadanie swoich emocji do kogoś, tak? Uczuć do kogoś, powiedzenie. E, być może tu, to, tu są też wyrażanie swojej miłości, to są gesty, słuchajcie, czułości, drobnostki, e, wypowiadanie o za jakimś zainteresowaniu, e, dowody sympatii. E, tu jest czuły es em es, e, tu jest mały podarunek, e, przytulas, cokolwiek, słuchajcie, a też możliwości jest naprawdę mnóstwo, kreatywności i pomysłowości, tylko, tylko czerpać, naprawdę. I po prostu wyrażać swoją miłość, swoje przywiązanie, swoje uczucia, radość z tym, że ktoś nam towarzyszy w życiu, że, że, że jesteśmy też w czyimś życiu. Tutaj wdzięczność. I tu znowu nie mówię tylko o parach miłosnych, tylko o parach romantycznych. Mówię o przyjaźni, mówię o hierarchicznych sytuacjach, czyli znowu rodzice, dzieci i w drugą stronę. Mówię o rodzeństwu, mówię o różnych, różnych tematach i o grupie dusz, więc naprawdę Tutaj w ogóle korzyści, płyną niesamowite korzyści z takich też starań, takiego wyrażania. Czasami po prostu dajemy też bez oczekiwania zwrotu, dajemy z przyjemnością, bo chcemy dać, bo chcemy obdarować czymś, bo chcemy komuś powiedzieć komplement, bo chcemy po prostu być mili, bo chcemy się uśmiechnąć, bo chcemy się przytulić, więc, więc to jest dobre. I, i nie oczekujmy wzrot, zwrotów, po prostu też, a każdy też czasami daje ten zwrot tak, jak potrafi, tak jak umie, tak jak został nieraz nauczony. Być może trzeba się tutaj też przełamać, przełamać jakieś schematy, przełamać jakiś chłód w sobie, opory, ograniczenia, temat wstydu, temat kompleksów, temat honoru jakiegoś, albo bo zostanę tak odebrany, tak, siak, owak i ta analiza w nieskończoność. Tutaj też z tym po prostu z takimi potworkami trzeba tutaj powalczyć, przewalczyć, prze, prze, przełamać tutaj różne tematy, nie? Więc no, ważne też tutaj, żeby od tego w ogóle zacząć też wyrażać swoją miłość, to trzeba mieć też miłość do siebie, emanować tą miłością, mieć tą miłość w serduchu, w sobie, widzieć w tym temat pozytywny, bo miłość powinna być pozytywna, tak? Nie jakieś udręczenie, żale i w ogóle dziwne akcje. Ja już nie mówię o zazdrości, zawiści czy jakiejś innej zaborczości albo innych tematach. To nie to. To nie tędy droga, nie? Yy, też nie mówimy tu o obsesjach. Tutaj też uwaga. Ja mówię tu o czystej, dobrej miłości, yy, w tym wszystkim przyjaźni, w tym wszystkim dobrej intencji. To jest ważne. Więc fajnie. Fajny, fajny temat dzisiaj. Dobrze, lżejszy po ostatnich, trudniejszych. Pozdrawiam serdecznie i dużo miłości wszystkim życzę. Każdej, do siebie, do innych. Super. Niech przypływa, niech ogarnia. Pozdrawiam.